Na rynku mało jest dobrych samochodowych M M O. Całość została zdominowana przez Need for Speed World, który swój prym zawdzięcza udanym lub mniej udanym częściom singlowej serii. Gry tego typu swój sukces zawdzięczają w większości umiejscowieniu w nich popularnych marek aut oraz podporządkowaniu się modzie na modyfikacje samochodów. Są jednak producenci oraz gry, które rzucają całkiem inne światło na wyścigi sieciowe. Ja jestem Xaorus, a to jest TrackMania, czyli dynamika i zabawa zawarta w niepozornym pliku instalacyjnym. Całość waży około sześćset megabajtów i daje nam gigantyczną zabawę w trybie jednoosobowym, jak i wieloosobowym, za pośrednictwem sieci, pozwalając na wkroczenie w świat kreatywnych graczy i fantastycznych akrobacji. Co ciekawe, mimo kilku lat na rynku gra wygląda fenomenalnie i co pokazuje liczba graczy, jest wciąż mocno eksploatowana przez setki spragnionych punktów kierowców. Wchodząc do gry, naszym oczom ukazuje się schludne lobby, gdzie wybieramy interesujący nas slogan. Możemy wejść do trybu jednoosobowego, gdzie otrzymamy kilkadziesiąt tras pozwalających na zdobywanie medali oraz kształtowanie własnych umiejętności. Warto przejść przynajmniej część tras, aby w trybie wieloosobowym móc dogonić czołówkę. Sam tryb M M O prezentuje się świetnie, całość podzielono na kraje, które z kolei mają wyróżnione województwa, dzięki czemu możemy grać z niedalekimi sąsiadami za kliknięciem przycisku dołącz. Dodatkowo możemy przebrać między sporą liczbą tras. Warto tutaj wspomnieć, że nasz kraj znajduje się na szesnastym miejscu ze sporą liczbą aktywnych graczy na koncie, co zdecydowanie jest dużym plusem. Po dołączeniu do serwera na środku ekranu pojawia się niepozorny bolid, a dookoła niego masa informacji odnośnie gry, uczestników oraz oczywiście czat. Całość już na pierwszy rzut oka wygląda przyzwoicie, tekstury są ładne, gra świateł dobrze oddaje każdy ruch, a rozmycia i barwy świetnie wpisują się w lekko fantazyjny klimat. To jednak nie wszystkie smaczki, które oferuje TrackMania, ponieważ to co najlepsze skryło się pod pedałem gazu. Jeden klik powoduje gwizd wyżyłowanego silnika, który daje nam poznać, że mimo niepozornego wyglądu dostajemy do rąk porządny kawał stali i koń mechaniczny. Tak więc ruszamy, a naszym oczom ukazuje się pierwszy zakręt. Sumienie nakazuje hamować, jednak serce mówi gazu, gazu. I to rozwiązanie jest poprawne. Bolid ma chorą przyczepność, co sprawdza się na zakrętach, jednak mimo to akrobacje dla tej małej zabawki to nie problem. Skoki, ślizgi oraz trzysta sześćdziesiąt są tutaj na porządku dziennym, a twórcy tras wkładają serca, by nadać naszej maszynie więcej prędkości oraz rotacji. Co ciekawe, twórcami tras są w większości sami gracze. Do dyspozycji mamy edytor, który pozwoli nam przelać nasze fantazje na modele trzy D oraz przetestować to, co udało nam się wykonać w pocie czoła. Dzięki temu każda trasa jest inna, a poziom frajdy rośnie do maksimum. Poza tym możemy dostosować bolid do naszych własnych preferencji, ale nie za pomocą modyfikacji, a raczej przy pomocy gamy naklejek i barw. Dzięki temu podczas rozgrywki każdy dysponuje tym samym zasobem mocy i liczą się jedynie umiejętności gracza.
Kończąc prezentację Trackmanii z głębokim uśmiechem na twarzy wystawiam osiem na dziesięć. Gra z tak przyjemnym społeczeństwem oraz otrzymanie od samochodu sto procent zabawy to coś, o czym konkurencja nadal śni. Dodatkowymi argumentami za jest brak item shopu, ustawienie na umiejętności oraz kilkanaście trybów rozrywki. Jedyną wadą jest rozdzielenie wersji na płatne i darmowe, więc aby pograć na torach płatnych, trzeba przeczekać jeden mecz w trybie obserwatora. No cóż, ja żegnam się z wami, zachęcam was do pobrania tego niepozornego giganta. Trzymajcie się ciepło, cześć!